Cześć, siemanko wszystkim. Dzisiaj mam radość nagrywać dla Was film z mojego pokoju, z mojej przestrzeni. Chciałbym też przy tym pokazać właśnie mniej więcej jak wygląda ta moja nora. Nora, bo lubię właśnie to określenie na taką moją przestrzeń. Co tu mam mniej więcej, bo myślę, że mam fajne rzeczy. Oprócz tego też znajdą się ogłoszenia parafialne, takie krótkie informacje dotyczące mojej zaplanowanej przyszłości, co zamierzam w najbliższym czasie. Dlatego nie przedłużając, zapraszam Was bardzo serdecznie na ten odcinek. Jak już wiecie, jestem w swoim pokoju tymczasowym, ale jednak urządziłem się tutaj tak po swojemu. Pobrałem swoje graty, bo nawet jeśli będę tutaj mieszkał tylko kilka miesięcy, to chciałbym, żeby było ładnie, sympatycznie i komfortowo dla mnie. No dobra, to co my tu mamy? Na ścianie na przykład wisi moja twórczość. Tutaj jest obraz Yin Yang. Nawet ramka jest zrobiona przeze mnie. Krzywo, bo krzywo, <laughs> ale zrobiłem ją. Tak samo łapacz snów. Bardzo ładna ozdoba oraz tabliczka wypalana ręcznie
z super przesłaniem.
Znajdą się tutaj też flagi tybetańskie. Jakiś starszy obraz, który już tutaj był. W rogu pokoju mam ledy z możliwością ustawiania różnych kolorków. Mam lampę naftową, mam orle pióro znalezione gdzieś podczas mojej wędrówki na Mazurach. Mam świeczki, mam kadzidełka, także widzicie, lubię robić klimat. Bardzo fajny koc kolorowy, na którym właśnie siedzę. Znaleziony pod śmietnikiem w Niemczech. W ogóle nie zniszczony, nawet brudny nie był, no ale wiadomo, umyty i no jest po prostu piękny. Instrumenty muzyczne. Mam dżembę, czyli taki bębenek, na którym można postukać. Mam gitarę. Harmonikę.
Grzechotkę oraz drumlę. Posiadanie takiego swojego kąta, chociażby małego pokoju, to jest to taka bardzo ważna przestrzeń dla siebie, dająca poczucie bezpieczeństwa i umożliwiająca też wiele rzeczy. Bo to jest taka przestrzeń, gdzie można pobyć sam ze sobą, można pomyśleć, pomedytować, popracować nad swoimi projektami, stworzyć muzykę, porobić inne fajne rzeczy, można potańczyć, posłuchać muzyki, można nic nie robić, można wszystko dosłownie. I właśnie w takim klimacie po swojemu to naprawdę fajna rzecz. Ale wiadomo, z całym ekwipunkiem włóczykijowskim w szufladach, także zawsze można wziąć, spakować plecak i wypierdzielić gdzieś do lasu albo ruszyć autostopem przez Europę. No dobra, to teraz jakieś ogłoszenia parafialne, jak <laughs> zapowiedziałem wcześniej. A więc będę tutaj jeszcze jakieś 3 tygodnie, myślę, a potem jadę w taką objazdówkę po Polsce, żeby spotkać się ze znajomymi, z rodziną. Tak, na Śląsku będę też. Plany są takie, żeby wrócić tutaj przed świętami. I potem od nowego roku zająć już się tak bardziej intensywnym działaniem nad moim nowym projektem noworocznym. Będę rozglądał się za samochodem. Myślę, że już taką wczesną wiosną będę działał, będę przerabiał go na domek na kółkach, by zacząć kolejny mój taki etap, projekt Van Life, czyli właśnie życie w vanie. No i jestem mega zajarany, ale też jednocześnie przytłacza mnie ogrom pracy i problemów, jakie mogą nastąpić.
Jednak wiem, że jakoś to będzie. Nie ma innej opcji, jakoś sobie muszę poradzić. Tak więc są jakieś plany. Na razie póki co jest trochę więcej chillu, odpoczynku, jakieś ewentualnie pomoce domowe. No, a później od nowego roku będę zaczynał działać trochę ostrzej. No dobra, słuchajcie, to chyba wszystko, co chciałem pokazać, przekazać. Także dzięki wielkie za pozostanie ze mną do końca. Na koniec miałbym jeszcze jedną małą prośbę. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, żeby być ze mną na bieżąco. Lub zostaw jakiś komentarz, bo to wszystko pokazuje mi, że to, co robię, ma jakiś sens i pozwala mi dotrzeć do większej ilości osób. Także z góry wielkie dzięki. I co, trzymaj się, do następnego, cześć!